Dalej kontynuować naszą grę i nasze przejścia z tym posrańcem w grze, jaką jest Dead Island. Dead Island 2. Przechodzimy dalej. Wczujmy się z powrotem w te emocje. Pomijmy sobie tą cutscenkę i przejdźmy do
So, it comes to this.
tego przystojniaka, który nas zaraz chce zajebać. Aha. Hello. Oh my god. Kurwy syn jaki. Zobacz, on jest odporny, to jemu nic nie robi. To nie robi na nim żadnego wrażenia. To jest bardzo złe, bardzo niedobre. Kurwa, pierdolnie mnie, no. Chciałem sobie odgłosić trochę słuchawki. Ty kurwa gnoju jebany. Łop!
Shocking behavior.
A was to jest tamtej broni, to jest szkoda. Kurwa, podnoś to. Łup. Ale mi pierdolnął. Czekaj, którym była apteczka? No właśnie. Zapomniałem, czym była apteczka. Czym była apteczka, pamiętasz? Robin nie żyje. God damn, czekaj, ku się rzucało? Czekaj, czym była apteczka? Zapomniałem, wyleciało mi to w ogóle z głowy. X jest lata, furia G. Przeładowanie, odpychanie. Dziennik, broni, koło, jakieś chuje muje, dzikie węże. Skoku nie... Kurwa, nie wiem. Nie chce mi się szukać. Pogonimy to i sprawdzimy to zaraz.
So, it comes to this.
Czekaj. Kurwa, jebnąłem granata sobie pod nogi. To jest kopnięcie. A, F pewnie. A, jednak nie. G. Też nie wiem. Dobra, zaraz to sprawdzimy. Op! Mamy gwoździarkę. Mamy wiatrówkę. Bang. Bang. Ups. Kurwa, żebym jeszcze trafiał gnoja. A! Nie trafiłem. Trafiłem. On mnie też trafił. Znowu mnie trafił. Ej, czekaj, kurwa, czym to było? H. A ja. Tak jakbyś nie wiedział, to jest H, nie?
Shocking behavior.
O, za dużo go po prostu uszkodziłem i teraz się dopierdzielił do mnie.
Flame grilled,
Przeładujmy sobie broń. Tu mamy panią, która lubi krzyczeć. O kurwa, zobacz, ale mnie wziął znienacka. A, uciekaj! Dobra, ulecz się i uciekaj. O. Sioko cytrone. Zamkniesz tą dziurę? Uuu! Nie spodziewałem się tego. A, kurwa, zaraz mnie zabiją. Nie, no to będzie... Nie przejdę tego. Uwierz mi, rozumiesz, że nie dam rady tego przejść znowu chyba. O Jezu, jeszcze się podpaliłem.
People are sweet in the beginning, but bitter in the end.
Musimy trochę podnieść chyba. Kurde, poczekaj. Człowiek w stresie robi głupie rzeczy. O, czekaj, podnieśmy apteczkę. No dobra, on ich trochę sam pozabija, nie? Nie? You know? Okej. Okay. Wbijmy sobie trochę... O kurwa mać. Wbijmy sobie coś trochę tutaj. Trzeba skakać, trzeba skakać i wszystko podnosić, co tylko jest możliwe. Ej, tutaj mamy coraz to mamy mniej miejsca. A kurwa, zabije mnie znowu. Jebany mnie zabije, już nie mam gdzie się chować nawet. Choćbym chciał, to nie mam gdzie. Spierdalaj ode mnie. Ej, dlaczego ja nie mam żadnych apteczek? Kurna, tam zaraz mnie zabije mnie. Tu jest coraz to więcej ich. O, może tu będzie apteczka. Była apteczka. Uleczmy się. Raz, dwa, szybko. O, ale mi walno. Bombka, pyk, jedna. Druga. Ucieknijmy od tego trochę tałatajstwa. Ty, kogoś zabiłem. Ach, kurde, znowu mnie chce zabić. Ej, to nie jest nic dobrego tutaj. A, podnoś to, ulecz się. A, w ostatniej chwili.
Beware the fury of the patient man!
Kurde, no nie da rady, no nie, nic, ja nic tutaj teraz już nie zrobię. O, ulecz się, dawaj, szybko. Dobrze. Zróbmy to. A, i się jeszcze podpaliłem. Podnośmy wszystko, co tylko się da. Emocje jak na badaniu technicznym. A! Jeszcze troszeczkę, już, już mało brakuje. Jestem skupiony tylko na jednym tym. A, kurwa, no za chuja. Nie da rady. Nie dam rady, widzowie. Pomóżcie mi jakoś. O, nie dam rady. Oni mi chcą zrobić krzywdę. Przeładowałem, przeładowałem. Rzućmy trochę. O, jest ta apteczka. Szybko podnoś to, kurwa, i ładuj to w siebie. Jedna. Poszła, dobra, druga, trzecia. Wszystko mamy. Nie jest źle, nie jest źle. Jesteśmy w grze, jedziemy dalej. Gdzie mamy tego swojego Ancymonka? Tam mamy główną gwiazdę.
I'm done.
Ej, udało się. O, udało się. Jest zajebiście. W końcu.
Right. I've paid my dues. Time to get the holy fuck out of here.
Podnieś to. Nie mogę, mam wszystkiego za dużo. Sprawdźmy, co bym mógł sobie wypierdzielić. W sumie nic. W sumie nic. Za specjalnie nie mogę stąd Ej, co tutaj jeszcze coś idzie? Łap. Ja mogę tu jeszcze coś popodnosić? Leżą jeszcze jakieś gadżety? Młotek. A wiecie, jak złapać najszybciej zająca? Młotkiem w kolano mu trzeba przyjebać.
Wait, Tisha! Tisha! Damn it!
Leży!
A hero's job is never done. Tisha's a survivor.
Pompka to jest jednak pompka, nie?
She'll have made her way back to the chopper.
Robi robotę. Wiecie, o co chodzi? Ło! Ło, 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 halo, halo. Odsuń ta się. Idź tu. Czekaj, mam tu coś jeszcze ciekawego? Ej. Muszę to przeładować. O, zobacz, gdzie on się zrespił? Widziałeś go? Widziałeś go, gnoja? Ej, nie, no, nie mogę tam iść, jak nie przeładuję wszystkich broni. Gwoździarka oczywiście jest przeładowana. Pompka musimy przeładować. Ale już pewnie nie ma gnoi. Zobacz, ile tu jest gadżetów. Aż serce boli, że ich nie możemy popodnosić. Ze względu na to, że mamy już pełną...
Ej, ale oni już tacy wszyscy są na hita, nie?
Excuse me, coming through.
Tak jest. Czekaj, a tak sobie pójdźmy jeszcze zobaczyć, co tutaj leży. A my stąd żeśmy zaczynali, dobra. Wiem, o co chodzi. Pach! Widziałeś? To jest... Oj, sorry, nie trafiłem.
Ha. Okay, back to the chopper.
Dostań się do helikoptera. Zaraz się tam dostanę. Ale odłożymy sobie młotek. Odłożymy sobie to. I jest git. Złożyłem to z tego względu, że nieraz coś podnieść, rozumiesz, to nie mamy miejsca w ekwipunku, nie? O, poczekaj. Dobra. Tutaj już chyba byliśmy, tak?
Come on, Tisha. I know you've made it, girl.
Trisha. Nikt nas nie goni?
Don't flatter yourself.
Co, odsuń się ode mnie, cholero jedna. Zróbmy sobie jedną ważną rzecz, mianowicie taką, że zamieńmy sobie, żebyśmy mieli jedną taką broń. Machnąć, wiesz, w łeb. Uuu, odejdź, a kysz. Odejdź, ty kurna, lampucero jedna. Ej, to oni się tutaj będą mi cały czas pojawiać? Leż, spać, do mycia. Dobra, lecimy.
Now to get everyone the fuck out of LA.
Wytłukłem wszystkich. Hops. No, przeskakuj. A, trzeba tworzyć.
Have you seen Tisha?
Huh? Who?
A girl. Teenager. Goofy jacket.
Oh, I haven't seen anyone. The doctor?
Struck off. Oh, Tisha.
Goodbye. Again.
Stop!
Dlaczego nie chce? Co ona?
It's what I deserve.
We can save Sam. I got it from Reed. A one-shot cure. He meant it for me, but maybe he didn't. Maybe I don't need it.
Not his head, you idiot.
A w co?
Thought his head was the problem.
You see, I'll always come back for you.
Romantika.
For some reason, I'm starving. Got any of that pastrami?
Perfect.
Tamten przystojniacha też jest.
Hey, I gotta get going.
Dawaj mi te lejce, zaraz tym polecę.
You, not me. Tisha. She's the cure. The only hope. I have to find her.
Here. Go save the world.
Dzięki.
I prefer your jacket.
Thank you. We won't waste this.
Nie ma za co.
Good luck.
Mam nadzieję. No i co? I mnie zostawię samego. Trzymajcie się, cholera jasna. O, widać, że umie tym pilotować. Lipa by była, jakby się rozbili.
Just think it, and it's done.
Cadenza?
Their song is incoherent.
Decided to stay with us?
To help Tisha.
That the only reason?
Oczywiście, że tak.
No i co teraz będzie się działo się? Tego dużego jak na strzała położy, to jest dobry. O! Bang! Także za nami jest główna fabuła gry Dead Island 2. Jeśli się podobało, to zostaw łapeczkę w górę, napisz fajny komentarz. Jeśli dotrwałeś do końca, napisz zrobione. I co? Trzymajcie się do następnego odcinka. Może wejdziecie kiedyś na tego streama, na Twitcha, albo może zrobimy live'a na YouTubie. To wszystko zależy od was. Co chcecie, napiszcie w komentarzu pod tym filmem. Także trzymajcie się. Jeszcze raz cieplutko. Do następnego. Cześć.